Witam. Witam po dłuższej przerwie. Traktorek yy, wyjechał trochę na świeże powietrze, bo w tym garażyku miał troszkę ciasno. Także tak, w poprzednim odcinku yy, była tak, kolumna była z tej strony i, i było dość ciasnawo, za duży kąt był. Poszła teraz na dół i jest troszkę lepiej, ale, ale dalej, dalej to chodzi troszkę, troszkę tak jakby przycinało. Mi się wydaje, że tu jest za bardzo duży kąt i dlatego tak przycina. Tak samo tu i tu. Przekładnia jaka jest, taka jest. Radzi sobie bardzo dobrze, tylko trzeba ten kąt jakby zmniejszył może. To by troszkę to jak przycina go. O. Nie ma jeszcze silnika, nie ma obciążenia i tak to pracuje. Tak jest na full. Tak jest. O, chwilkę, bo tu mam taki bajer. O. Tak to wygląda. Yy, zrobiłem Yy, fotelik na takim profilku czterdzieści na czterdzieści. I taki fotelik przykręcony jest czterema śrubami. Jest tutaj, można przesunąć go, o, taka dźwigienka tu i można go przesunąć do przodu, do tyłu. A z tyłu wygląda to tak. O. I tutaj myślałem, myślałem, żeby pierw myślałem o podnośniku, żeby tu puścić jakiś profil i z drugiej strony i tutaj jakieś yy, jakieś takie do, yy, cięgła dolne i u góry, no ale to pasowałby siłowniczek. W ogóle cała, cała instalacja. Chyba żeby zakończył. Myślę, myślałem nad, nad tym hakiem takim koluchowym, żeby zapiąć przyczepkę jednoosiówę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O. Tak to się prezentuje. Skrzynia jest dość taka nisko, no ale nie jest tak krytycznie. Tak to wygląda z boku. Tutaj to choć widać, no bo w garażu nie widać tego. Tak to widać na załączonym obrazku. Mm. O. Tu jest, o, nie ma. Ale nie jest tak źle, jak, jak widać od dołu. Tam prześwitu jest trochę. I Jakby jeszcze może, żeby ten zniwelować ten kąt, bo tutaj jest dość dużo, widać tutaj, tu i tu jest taki, a jakby na przykład puścił tą przekładnię, puścił tu, skrócić wałek, znaczy przy drążek i puścić go tak na równo z przednim zawieszeniem. Czy by to dało, dałoby, czy by to zmniejszyło to przycinanie? Jak, jak myślicie o tym? Tak to wygląda pod spodem. Tutaj o, zrobiłem jeszcze napęd. To tu jest silnik hydrauliczny. On tu jeszcze te profilki, o te profilki będą spawane do tej ramy. I to będzie, będzie na zasadzie napędu, bo napęd będzie hydrauliczny. Hydrauliczny. Jedyneczka, dwójeczka i na każdym na każdym biegu będzie, o, tu może być lepiej widać, o, tutaj widać fajnie, widać, o, tu będzie napęd, będą przewody od rozdzielacza do, do silniczka i, i odwrotnie. Zobaczymy, jak to będzie się spisywało, jak to będzie na przykład przy tych obrotach silnika. To i tak ma znaczenie jeszcze obroty silnika spalinowego, jak będzie. Też obroty i ilość prze-, przepływu oleju. Na przykład jak włączymy tu jedyneczkę, jak to będzie się spisywał, jaka prędkość i moc. I przy włączeniu piąteczki też. Zobaczymy, jak to będzie, będzie się spisywało. Także co? No tu widać dokładnie. O, dokładnie widać. O, i tu tak przycina trochę. I jakby dał, dał tutaj te przekładnie. Bo tu jest kąt. Jak, o, jak tu widać. Tu widać ten kącik. Tu jest dość duży i ostry. A jakby tak zmniejszył kąt na środek, to już nie będzie w, w lewo, tylko prosto. Co myślicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach, czy to takie coś przejdzie. Mi się wydaje, że, że to przejdzie. Bo tak, nie dość, że idzie na lewo tu, na lewo idzie kąt dość duży, to jeszcze, yy, a jakby na przykład prosto, nie? No to by było tylko tu kąt. Ja bym tak spróbował. Dobra, to tyle na, na dziś. Yy, no zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Ale, ale w każdym razie kuźwa, traktorek zobaczył słońce <laughs> i, i będziemy składać dalej. Będą filmiki z dalszej, dalszego montażu i, i z dalszych prac. Tutaj jeszcze jedno koło przednie O, tu troszkę tak jakby pod kątem. Tu może być widać, o to. To jest ok. Gdzieś, a wezmę na prosto. O, tu widać coś jakby, albo luz. Nie, nie ma luzu. Nie ma luzu. O, tu widać, o, jakby uciekło. A to jest ok, o. To jest proste do tylnego. A to jest troszkę jakby skosiło. O. Dobra. Chyba że coś poluzowało się na tym. Na zawieszeniu czy gdzieś, kuźwa, muszę to sprawdzić. Dobra, kuźwa, to tyle na dzisiaj. Na razie, cześć.